Darz bór, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie wybrałem się z moim bratem na poszukiwanie zrzutów. Jestem właśnie w takim, jak widzicie, w takim bardziej terenie bagiennym. No i właśnie patrzę, tu jest dużo właśnie drzew obtartych, spałowanych i mówię, idę, wejdę w to kawałek. Patrzę i dużo kości widziałem po drodze. I mówię, nie wiem, od czego to mogło być. Ale patrzę, idę kawałek, przechodzę i znalazłem czaszunię od koziołka ze parostkami. Oba, bardzo ładny, widzę, że bardzo gruby, więc zaraz wam go pokażę. Zaraz możecie spojrzeć. Tutaj właśnie leży. Jak widzicie, ładna, ładna sztuka, bardzo ładna. Patrząc na to, kurczę, jakie te, o, bardzo piękne, ale piękne. Takiego jeszcze mi się nie udało znaleźć nigdy. Więc jak widzicie, bardzo się cieszę. Więc ruszam dalej. Może jeszcze coś się uda znaleźć, bo widzę, że tu jelenie często bytują, więc widzę po tropach, że tu były, więc może jakiegoś rzuta od jelenia uda mi się spotkać, ale na dobry początek bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo. Właśnie przechodziłem se tym laskiem. Od razu patrzę i tak, jak możecie zobaczyć, nazywa się to wiatrowały, czyli obalenie drzewa z całym systemem korzeniowym. Jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć drzew. Jak jedno drzewo, był pewnie mocny wiatr, jak jedno drzewo zaczęło się obalać, no to od razu za sobą ciągło od razu następne i w sumie pięć drzew się obaliło. Ale dobra, teraz wam trochę opowiem o tym moim zrzuciku, co znalazłem. O tym całej czaszeczce. Jak widzicie, uperlenie jest bardzo piękne. Ma mocne uperlenie, więc widać, że w ogóle widać po posturze tych poroży, że musiał to być bardzo mocny i no, w takim dobrej klasie wieku kozioł. Bardzo się z tego cieszę, że udało mi się to znaleźć i ruszam dalej. Wyszłem już właśnie trochę z tych mokradeł. Powiem wam, że buty mam całe przemoczone. Żeby złe buty dobrałem. Mogłem wziąć sobie gumowca, wziąłem moje traperki po lesie, ale się nie spodziewałem w ogóle, że w takie bagno tu wejdę, ale no jak coś to... No ale i tak się cieszę, że znalazłem, chociaż te buty mam przemoczone, więc ruszam dalej.
Trzy, cztery, pięć. Widzieliście to? Cała ta wataha dzików szła. Kurczę, ładne, ładne już były sztuki, kurczę. Słuchajcie jeszcze, jak tam się odchodzą w oddali. Darz bór, witam was wszystkich. Właśnie wróciłem do domu. Powiem wam, przebrałem się cały, bo cały byłem zgnojony, wszystko miałem zmoczone mocno. Szczególnie buty, bo jak widzieliście na tych moczarach, to kiepsko, powiem wam, było tam się przedrzeć, ale wracam ucieszony, ponieważ znalazłem oto tą czaszunię. Powiem wam, mierzyłem już te parostki i powiem wam, że to jest mój rekord w ogóle i nie wiem, czy w ogóle jakiś podchodzi pod w ogóle rekord tego, bo mają one po 22 cm, więc kurczę, naprawdę powiem wam, są gigantyczne. Jak widzieliście na filmiku, no jak wracałem właśnie już po drodze, to znalazłem jeszcze no, szczątki od, najprawdopodobniej to był byk, ponieważ byk jeleń, ponieważ nie znalazłem już głowy, więc mi się wydaje, że już tylko znalazłem żuchwę dolną, więc mi się wydaje, że to mógł być byk i już ktoś jak tam czyścili, widziałem las, była wycinka, więc mogli zabrać już wieniec. No ale cóż, nie wszystko daje ten, ale i tak się cieszę z tego, że udało mi się znaleźć, powiem wam, kurczę, no giganta zarąbisty. Bardzo się cieszę i jak widzieliście, jak że wyleciała mi cała ta wataha dzików tam, widziałem, że locha ładna, kurczę, już taka, o Jezu, jedna z takich największych w ogóle co te. I za tym chyba było, jak się nie mylę, 8 czy 10 już w takich ładnych za nią tych słodkich przylatków chyba, nie wiem, jak to tam się nawet tego musiał trochę poczytać o tym, bo nie wiem, nawet mówię, ale jeszcze nie wiem, tak muszę sobie przeczytać trochę o tych dzikach. Więc żegnam się z wami na dzisiaj, to tyle. Bardzo jestem ucieszony z tych parostków, że udało mi się tą czaszunię znaleźć, więc bardzo się cieszę i żegnam się z wami i do zobaczenia następnym razem. Darz bór.